Dzień dobry. Jak zauważyliście pewnie, troszkę inna perspektywa. Nowa jakość idzie. Za długo się nie pomęczyliście z moimi nagraniami z poprzedniego telefonu. W chwili obecnej znajduję się na bazie PKS Rzeszów. Przygotowuję się do popołudniowej służby na linii numer 402. Nagram Wam jeszcze raz przejazd techniczny relacji baza MPK, baza PKS, dworzec autobusowy PKS. Z uwagi na to, że mam nowe urządzenie i jestem w stanie pokazać Wam o wiele więcej niż pokazałem Wam poprzednio w przypadku jazdy autosanem. Także mam 15 minut do odjazdu z dworca. Odpalam pojazd. Jak widzicie, sterownik na górze SRG 6000P. Jesteście w stanie go ujrzeć oczywiście. Tak jak Wam powiedziałem, staram się unikać bileterki ze względu właśnie na możliwość pokazania wrażliwych danych pasażerów. Tego chcę uniknąć. Także bileterki nie będziecie widzieć. Staram się to kadrować tak, żeby ta bileterka nie była widoczna. Zostało mi jeszcze ustawienie lusterek. Jak już pewnie słychać po zamykaniu drzwi, jestem dzisiaj na pokładzie wozu Iveco. Iveco Crossway 10,8 metra. Jeszcze tylko odpalę klimatyzację, bo na wozie jest troszkę ciepło się zaczyna robić. Dobra. No i zaczynam ruszać. Dzisiejsze zadanie, jakie zaczynam realizować, to są bodajże, z tego co pamiętam, 4 kursy linią 402 Krasne Wólka, z którego oczywiście nagrania zrealizuję i wam wrzucę. Następnie jeden kurs linią 207 Nowa Wieś Zaczerska, to też Wam się postaram nagrać. I na końcu już praktycznie w godzinach wieczornych kurs linii 203, która jeździ do Zarzecza. Niestety tego Wam nie nagram, ponieważ kurs będzie realizowany w godzinach już późnych wieczornych, a jak wiecie, no telefony, iPhony, bo tu w tej chwili właśnie zakupiłem Lepszego trochę iPhone'a do nagrywania. iPhony nie radzą sobie, mają opinię nie radzących sobie, jeżeli chodzi o ciemne kadry. Tak więc wyjechałem w tej chwili z bazy PKS, udaję się, będę się udawał, będę skręcał w lewo na Aleję Wyzwolenia. Będę udawał się w kierunku ulicy Warszawskiej. Czekam w tej chwili, aż ruch zmaleje na tyle, żebym mógł się włączyć do ruchu bezpiecznie, oczywiście. Mając na uwadze, że nie jadę samochodem osobowym, a jest to autobus, który ma ponad 10 metrów. Więc tutaj też w sumie muszę liczyć na to, aż jakiś kierowca też uprzejmie mnie puści. A nie zawsze się to udaje. Udało się, całe szczęście. Trochę przejechałem przez obszar wyłączony z ruchu, ale tak ustawiłem się do wyjazdu, że nie było innej opcji tego zrobić. Tak jak mówiłem, w tej chwili realizuję przejazd techniczny. Mam nadzieję, że efekt końcowy tego nagrania będzie na tyle dobry, że będziecie mogli w stanie widzieć drogę przede mną, jak i to, co się dzieje w kokpicie. Tak jak wspominałem, bez bileterki. Nie chcę po prostu, żeby czyjeś dane osobowe wypłynęły w postaci imienia i nazwiska, wypłynęły do internetu, bo ktoś może sobie tego nie życzyć. Będę aktualnie zjeżdżał z ronda imienia kapitana Władysława Koby i wyjeżdżam w górę na ulicę Warszawską. Na nagraniu z 207 opowiadałem wam, na nagraniu z Autosana opowiadałem wam o tym po kolei, co mijam. Także tu jesteście, teraz macie o wiele większe spektrum, szersze spektrum. Na wprost widzicie Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Rzeszowie. Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Rzeszowie po lewej ręce teraz. Przejeżdżamy nad Aleją Wyzwolenia, którą wcześniej jechaliśmy. I udajemy się w kierunku ronda imienia Jana Pawła II, który łączy trzy ulice. Ulicę Marszałkowską, na którą się udajemy, ulicę Warszawską, którą właśnie w tej chwili podążamy, oraz ulicę Lubelską, która leci, można powiedzieć, równolegle do ulicy Warszawskiej.
Mamy pieszą zbliżającą się do przejścia dla pieszych. Jest na wyłączonym pasie zieleni, dzielącym obydwie dwie jezdnie, przeciwległe do siebie, także przepis wyraźnie mówi, że jeżeli pieszy jest w pobliżu przejścia dla pieszych i upewni się, że jest bezpiecznie to przejście dla pieszych opuścić, to pieszy no, brakuje mi słowa. Kierujący pojazdem mechanicznym jest zobowiązany umożliwić pieszemu przejście przez przejście dla pieszych. Tak jak wspominałem wcześniej, wjeżdżam na rondo imienia Jana Pawła II. Jadę oczywiście teraz przejazdem technicznym. Ja mam już wbity przejazd liniowy, ponieważ zmiennik, od którego wziąłem pojazd, już mi przygotował służbę. Przygotował mi służbę na sterowniku, także nie muszę programować tej służby. Tutaj mam na sterowniku 8 minut do odjazdu. Na kasie fiskalnej też mam 8 minut do odjazdu na bileterce, także ja w tej chwili, można powiedzieć, przyjadę na dworzec i natychmiastowo będę udawał się na stanowisko odjazdowe. Stanowisko odjazdowe jest to stanowisko numer 9 dla tej konkretnej linii. Sobie jeszcze wypompuję powietrze z lędźwi, z fotela, z oparcia, bo zmiennik widzę, że czuję, że podpompował sobie trochę fotel. Ja nie jestem, że tak powiem, zwolennikiem, nie jestem przyzwyczajony do tego typu rozwiązania. Troszkę samochód szkoły jazdy tutaj wymusił, że tak powiem, przejechał już na czerwonym świetle, ale no to jest zrozumiałe, każdy kiedyś uczył się jeździć, więc obecnie kierowca uczy się, jak jeździć, a gdzie ma się nie uczyć, jak jeździć, jak tylko w warunkach ruchu drogowego. Po prawej stronie po prawej ręce mam Galerię Rzeszów oraz skrzyżowanie Alei Piłsudskiego, ulicy Marszałkowskiej oraz ulicy Krakowskiej. A czy w sumie jeszcze nie Krakowskiej, bo Piłsudskiego mamy też po prawej i po lewej ręce. Jest to skrzyżowanie ulic Cieplińskiego, Piłsudskiego oraz Marszałkowskiej.
Skręcamy w lewo w kierunku dworca, wjeżdżamy zaraz na rondo imienia Dmowskiego. Jest to rondo, na którym w dni powszednie, dni nauki szkolnej jeździ bardzo dużo pojazdów, bardzo dużo autobusów tędy przejeżdża. To skrzyżowanie potrafi być bardzo ruchliwe, bardzo zakorkowane w godzinach szczytu. My kierowcy nieraz mamy po prostu problemy jadąc tym skrzyżowaniem z, że tak powiem, z dotrzymaniem czasów odjazdów i przyjazdów na przystanki. Ja tu mam jeszcze 5 minut do odjazdu. Także tak jak wspominałem, przyjadę na dworzec i od razu podstawiam się na stanowisko odjazdowe. Zająłem od razu lewy pas, ponieważ w momencie, kiedy zająłbym prawy pas, a praktycznie od świateł do skrętu na dworzec jest około, ja wiem, 100-200 metrów. Musiałbym kombinować zmieniając pas z prawego na lewy z powrotem. A tutaj w tym przypadku to, że tak powiem, sobie ułatwiam, bo tutaj zaraz za przystankiem, który właśnie mijam, jest to Piłsudskiego Urząd Wojewódzki 03, mam lewo skręt na dworzec autobusowy. Z tego, co testowałem ten telefon dzień przed realizowanym nagraniem, widziałem, że jest o wiele bardziej, o wiele większa różnica, jeżeli chodzi o... Tutaj uprzejmi kierowcy oczywiście mnie puszczają. Jest to bardzo, bardzo miłe, bo kierowcy zaczynają sobie zdawać z tego sprawę, że autobusy mają też swoje czasy, swoje godziny odjazdów, przyjazdów na przystanki i starają się realizować swoją pracę punktualnie. Aczkolwiek nie zawsze się to udaje, ponieważ kierowcy nie są... Niektórzy kierowcy nie są uczuleni na to, że po prostu można złapać gigantyczne opóźnienie. Przede mną widoczny jest już wjazd na dworzec autobusowy. Przepuszczę jeszcze rowerzystkę oraz samochód ciężarowy, który nadjeżdża z prawej strony, jak i kilka innych samochodów osobowych.
Mamy 3 minuty do odjazdu, także jesteśmy, że tak powiem, przejazdem technicznym na dworcu o czasie. Jest wolno, można jechać. Także od razu podstawiam się na stanowisko odjazdowe numer 9. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do oglądania następnych filmów.